Blokada Gazy trwa już 16 lat i to tak naprawdę oznacza, że zarówno kwestie dostępu wody, jak i prądu i przede wszystkim też w ogóle możliwość poruszania się, to wszystko było i jest kontrolowane przez stronę izraelską. Czyli mówimy o tym małym obszarze, który jest z jednej strony jest morze, ale z drugiej strony na południu mamy Egipt, natomiast pozostałe granice strefy Gazy są kontrolowane przez Izrael i od lat, właściwie od dziesięcioleci istnieje tam bardzo poważny problem. I dlatego też, tak jak wspominałam, dochodziło już wcześniej do eskalacji przemocy, natomiast to, co się teraz dzieje, jest nieporównywalne do wszystkich poprzednich konfliktów, do wszystkich poprzednich bombardowań. I to, co jest ważne, to jest też to, że właśnie i kwestia blokady, i kwestia w ogóle ubóstwa, które tam panują, i bardzo duża liczba dzieci, bo w tym momencie jakby szacuje się, że prawie połowa tych mieszkańców, którzy właśnie musieli uciekać z północnej Gazy, to są dzieci. To wszystko spowodowało jeszcze przed tym konfliktem, że Lekarze Bez Granic tam byli i prowadzili swoje działania, ze względu też na to, że dostęp do opieki medycznej był bardzo słaby. I to my jako organizacja, jedna z tych organizacji, która udzielała pomocy na miejscu, prowadziliśmy taką pomoc medyczną, która była absolutnie nie do pomyślenia, ze względu na to, że po prostu również usługi tego typu i opieka medyczna zostały po prostu bardzo mocno ograniczone ze strony Izraela.